Tradycja szopek bożonarodzeniowych, albo jak kto woli stajenek, sięgą osiemset lat. W roku tysiąc dwieście dwudziestym trzecim święty Franciszek z Asyżu zrobił pierwszą stajenka. W późniejszych latach jego zakon franciszkanów rozpowszechnił te stajenki po całej Europie i po całym świecie. Przez stulecia przybywało coraz więcej stajenek, pojawiały się nie tylko w katedrach, ale i w pomniejszych kościołach parafialnych, na wioskach. I u nas też w Chróścicach, jak, jak ja długo pamiętam, zawsze była stajenka. Była ona mało, trzy metry razy półtora. Wraz z postępem mechanizacji zaczęły się mechanizować i poruszać też figury w stajenkach. Najlepsze przykłady tego są Wambierzyce, gdzie paręset figur jest ruchomych. U nas stajenka dalej była stało, nic się nie ruszało, a mój ojciec, magister inżynier mechaniki, zastanawiał się całe życie, co by można zrobić, jak by można uruchomić pojedyncze figury albo całość, ale nigdy na to nie było czasu. W końcu zrobił porządny projekt, schemat i ten projekt zrealizował. Dzisiejsza stajenka to jest wynik jego pracy, a jak ona działał, to on no lepiej bo sam opowie.
Tu jest silnik elektryczny. On napędza wszystko. Tu tych wózków będzie jeszcze trzy dodatkowo, czyli w sumie dziesięć. Na każdym wózku będzie jakoś albo figura, albo piesek, albo baranek. No i to wszystko tak będzie w koło se jeździć. Tu będzie szopka. Tu stała tak skosem. No i tu będzie dzieciątko, też będzie ruchome. Maria, Józef, wszyscy, wszystko będzie ruchome. I do góry jeszcze aniołki na tej szopce. Tu wszystkie, wszystkie te wózki mają na dole takie właśnie krzywki, które jak będzie się obracały, to i ten się będzie obracał. Możemy to zaprezentować zaraz.
A tu w środku będzie, tu w tym miejscu, potem na poziomie, jak to będzie zabudowane, do góry będzie taka dzwonnica stać i tu potem będzie chodzić dzwonnik tam. Tu się obróci do dzieciątka też i też będzie trochę patrzy jakieś tam te pół minuty na dzieciątko, potem w lewo wzrot i pójdzie z powrotem do dzwonnicy. I tak będzie się chodził tam i z powrotem. Tu będzie ten dzwonnik chodził, nie? Tu do tego będzie podłączony dzwon w tej dzwonnicy i będzie dzwonił, nie? I do tego jeszcze będzie podłączony tu na podstawie taki mechanizm, który spowoduje, że ten dzwonnik będzie się kiwał. Nie? Dzwon dzwoni, a, a, a dzwonnik się kiwa. I tak to wygląda.
Most ciekawe stare nagrania filmowe albo stare zdjęcia, na których widać nasza wieś, jej ulice, sklepy albo wydarzenia, które miały tu miejsce. Podziel się nimi z innymi. Skontaktuj się z nami mailowo albo podjedź do pana Klemensa Weber.